Klimat w zmianie, nasza planeta przyszłości. Witajcie w Laboratorium Klimatycznym MłodziNaukowcy. Jestem dr Ada i dziś zabiorę Was w fascynującą podróż przez czas, żeby zobaczyć, jak zmienia się klimat naszej planety. Spójrzcie na tę mapę. Każdy z tych kolorowych punktów pokazuje temperaturę w różnych częściach świata. Czy zauważacie coś ciekawego? Tak, niektóre obszary są znacznie cieplejsze niż były jeszcze 50 lat temu. A ten wykres pokazuje coś równie ważnego: ilość dwutlenku węgla w naszej atmosferze. Widzicie, jak szybko rośnie? To właśnie ten gaz jest głównym sprawcą zmian klimatycznych. Ale żeby lepiej to zrozumieć, musimy cofnąć się w czasie. Nasza planeta przeszła przez wiele zmian klimatycznych w swojej historii. Były epoki lodowcowe i okresy cieplejsze, ale te zmiany zachodziły przez tysiące, a nawet miliony lat. Dzisiejsze zmiany są znacznie szybsze. Skąd to wiemy? To fascynująca zagadka naukowa. Te rdzenie lodowe są jak kapsuły czasu. Każda warstwa lodu zawiera małe pęcherzyki powietrza sprzed setek lat. Analizując je, możemy sprawdzić, jaki był skład atmosfery w przeszłości. A te pierścienie w pniu drzewa? To też prawdziwy skarb dla naukowców. Szersze pierścienie oznaczają lata ciepłe i wilgotne, węższe, zimne i suche. To jak czytanie klimatycznej księgi historii. A teraz zobaczmy, co dzieje się obecnie. Te czerwone punkty pokazują miejsca, gdzie temperatura wzrosła najbardziej. Czy widzicie Arktykę? Jest tam szczególnie gorąco. Wyobraźcie sobie, że nasza atmosfera działa jak szklarnia. Promienie słoneczne przechodzą przez nią i ogrzewają Ziemię. Normalnie część tego ciepła ucieka z powrotem w kosmos. Ale gdy w atmosferze jest za dużo gazów cieplarnianych, ciepło zostaje uwięzione. Dokładnie tak jak w szklarni. Skutki widać gołym okiem. Te zdjęcia pokazują ten sam lodowiec. Pierwsze zrobiono 100 lat temu, drugie wczoraj. Różnica jest ogromna, prawda? Ale nie wszystko stracone. Na całym świecie naukowcy pracują nad rozwiązaniami. Spójrzcie na te innowacje. Panele słoneczne zamieniają światło słoneczne w prąd. Turbiny wiatrowe wykorzystują siłę wiatru. A to wszystko bez szkodliwych gazów cieplarnianych. Nasze lasy to prawdziwi superbohaterowie. Jeden duży, dojrzały las może pochłonąć tyle CO2, ile produkuje samochód jadący 41 km. Dlatego tak ważna jest ich ochrona.
A wiecie, co jest najlepsze? Młodzi ludzie, tacy jak wy, wymyślają coraz to nowe rozwiązania. Od recyklingu po nowe technologie. Każdy pomysł się liczy. Podsumujmy, czego się dziś nauczyliśmy. Klimat Ziemi zmienia się szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Główną przyczyną jest wzrost gazów cieplarnianych w atmosferze. Skutki widać już teraz. Topnieją lodowce, podnosi się poziom mórz. Ale mamy rozwiązania i każdy może pomóc. A teraz wyzwanie dla Was. Przygotowałam prosty eksperyment, który możecie wykonać w domu. Każdy z Was może zbudować mini szklarnię i zbadać efekt cieplarniany w małej skali. Instrukcja krok po kroku pod filmem. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie wyniki uzyskaliście w eksperymencie. Jaka była największa różnica temperatur między waszymi słoikami? Jestem naprawdę ciekawa waszych odkryć. A jeśli chcecie więcej takich eksperymentów i naukowych ciekawostek, kliknijcie czerwony przycisk subskrypcji i włączcie dzwonek. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka z serii Akademia Młodego Odkrywcy PRO. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie, nauka zmienia świat.